Bardzo się cieszę, że udało nam się zgromadzić tu w Chorzowie ponad 200 gości. To nasi klienci, partnerzy, ale w większości od lat koledzy. Grupa ASTAT jest obecna na południu Polski niemal od początku swojego istnienia. Odwiedzamy firmy i kontrahentów z Dolnego, Górnego Śląska, ze Świętokrzyskiego, z Opolszczyzny, Zagłębia, Podhala, Małopolski i Podkarpacia. Tym razem zaprosiliśmy klientów na dużą konferencję, aby zaprezentować szerzej wybrane zagadnienia z zakresu automatyki, energetyki i miernictwa.
To spotkanie jest już drugim spotkaniem z serii regionalnych spotkań inżynierów i automatyków. Ideą tego spotkania jest przede wszystkim łączenie branżowców. Chcemy, żeby ludzie, którzy na co dzień spotykają się z podobnymi problemami w swoim życiu zawodowym, mogli w trakcie dzisiejszego spotkania wymienić się doświadczeniami.
Misja grupy ASTAT nie ogranicza się jedynie do prostego handlu. Każdy z naszych sprzedawców jest jednocześnie wyspecjalizowanym doradcą technicznym, który głęboko zna swoje produkty oraz aplikacje, w których są one wykorzystywane. Każdy też rozumie specyfikę firm swoich klientów oraz wymagania rynku. Można powiedzieć, ASTAT to rozwijany od 25 lat know-how oraz najwyższa jakość produktów.
Organizacja tak dużej konferencji poza siedzibą naszej firmy to spore wyzwanie logistyczne. Na szczęście już teraz widzę, że goście są bardzo zadowoleni z takiej formuły spotkania. W czasie prezentacji wielu robi notatki, a podczas przerw przy stoiskach toczą się ożywione dyskusje. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić również po części oficjalnej, podczas występu pana Krzysztofa Respondka oraz w trakcie meczów Euro 2016. Oczywiście kibicujemy naszym. Już teraz serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych na kolejne edycje regionalnych spotkań inżynierów i automatyków, które odbędą się w drugiej połowie roku na Pomorzu i w Warszawie.
Regionalne spotkania inżynierów i automatyków to dobra okazja, żeby wymienić się z naszymi partnerami wiedzą i doświadczeniem, porozmawiać o nowych technologiach oraz zdobyć informację, w czym i w jaki sposób jesteśmy w stanie pomóc.
Do dyspozycji gości są zarówno nasi regionalni doradcy techniczni, jak i menadżerowie produktów. Ideą regionalnych spotkań inżynierów i automatyków jest właśnie stworzenie platformy wymiany doświadczeń dla specjalistów wielu branż. Zapraszam na kolejne edycje. Dziękuję.